Powrót taty. Streszczenie lektury. Opowieść rozpoczyna się od zatroskanej matki, która prosi swoje dzieci o udanie się na pobliskie wzgórze, aby odmówić modlitwę w intencji bezpiecznego powrotu ich ojca. Tata, będący kupcem, jest od dłuższego czasu w podróży, co budzi niepokój rodziny. Wypełniając prośbę matki, dzieci wędrują na wzgórze i oddają się modlitwie. W środku ich modlitewnego skupienia dźwięk nadjeżdżających wozów przerywa cichą medytację. Wiedzą, że to musi być ich ojciec wracający z podróży. Przepełnione radością pędzą w kierunku nadchodzącego dźwięku. Oczekiwane spotkanie z ojcem jest pełne serdeczności. Ojciec, wzruszony widokiem swoich dzieci, zaczyna zadawać pytania o dom i innych domowników. Przy okazji wręcza dzieciom małe prezenty, które przyniósł z podróży. Rodzynki. Po krótkiej chwili świętowania ojciec decyduje, że pozostawi wozy służbie do odwiezienia do domu, a sam pójdzie pieszo z dziećmi. Niestety ich radosne chwile zostają nagle przerwane. 12 groźnie wyglądających zbójców zjawia się na drodze. Dzieci, przerażone ich straszliwym wyglądem, przytulają się do ojca, który mimo iż sam jest przestraszony, prosi napastników o litość. Oferuje im swoje wozy pełne towarów w zamian za pozostawienie go i dzieci w spokoju. Jednak łotrzy nie wykazują litości. Zaczynają grabież, zaczepiają konie i zastraszają służbę. Ale niespodziewanie jeden ze starszych zbójców wychodzi z lasu i każe towarzyszom przestać. Wyjaśnia, że był świadkiem modlitwy dzieci na wzgórzu i że ich prośba o bezpieczny powrót ojca tak go poruszyła, że zdecydował się nie skrzywdzić kupca i jego dzieci. Starszy zbójca przyznaje, że początkowo śmiał się z modlitwy dzieci, ale potem coś zrozumiał i się przestraszył. Modlitwa przypomniała mu o swojej dalekiej rodzinie, ukochanej żonie i małym synku. To wspomnienie sprawiło, że zdecydował się oszczędzić kupca i jego rodzinę. Na koniec prosi dzieci, aby w swoich modlitwach pamiętały również o nim. Cała sytuacja kończy się pomyślnie. Mimo przeżytego strachu, kupiec i jego dzieci są bezpieczni i odchodzą. Dzieci i ojciec, mimo przerażenia, mogą teraz bezpiecznie kontynuować swoją podróż do domu dzięki nieoczekiwanej litości zbójcy, którego serce poruszyła modlitwa dzieci.